Osoby urodzone, witam ponownie, Wróżka Luena. Osoby urodzone 23, tu mamy 23 i kompilację dwójki i trójki. Osoby urodzone 23 dnia danego miesiąca są to osoby bardzo towarzyskie, szybkie, lubią na przykład wyprzedzać innych i to dosłownie, czyli na przykład lubią szybkie spacery, często są mobilne, towarzyskie, błyskotliwe, odnoszące sukcesy w różnych dziedzinach, prawda? Praktycznie mają szansę osiągnąć sukces w każdej dziedzinie. Mają taki urok osobisty, mają poczucie rytmu, bardzo dobrze się ruszają. No, mogą, prawda, daleko zajść, jeśli chodzi o na przykład taki zawód związany z tańcem. Lubią też sztukę, lubią piękne rzeczy, są koneserami, czyli lubią na przykład kolekcjonować ładne rzeczy, zachwycają się ładnymi, potrafią dostrzegać ładne rzeczy, bardzo lubią często odwiedzać na przykład galerie sztuki, zwiedzać, aczkolwiek no niezbyt długo, bo są to osoby niecierpliwe. Niecierpliwe i bo 2 plus 3 to jest 5, czyli mają w sobie nerwowość piątek. Czyli często się nudzą. Wadą ich właśnie jest to, że są niecierpliwe, często się nudzą, są nerwowe, nadaktywne, chaotyczne czasami, często właśnie są takie, że otoczenie je przytłacza i wtedy czują, że tracą, mają spadek energii. Są to też osoby, które jeśli chodzi o wady, no są troszeczkę niestałe, niestabilne, próżne też. Próżne, lubią być chwalone, lubią być doceniane. Bardzo lubią, jak ktoś zwraca uwagę na ich wygląd, prawda, komplementuje ich, komplementuje też, jak coś celnego powiedzą, a lubią się dobrze właśnie, prawda, tak lubią się puszyć, chwalić. I osoby urodzone 24. I osoby urodzone 24. Osoby urodzone 24 są to osoby, które są dużymi idealistami, patrzą troszeczkę przez różowe okulary. Są też to osoby rodzinne, ponieważ 2 plus 4 jest 6, czyli są to osoby, które dużą właśnie mają duże, duże serducho do rodziny, a są bardzo rodzinne, są dobre, jeśli chodzi o organizowanie różnych przyjęć rodzinnych, to dobrze im raczej wychodzi. Są uczuciowe, są wrażliwe, też lubią interesować się sztuką, Wadą ich jest to, że czują się niedocenione, nie umią, prawda, skutecznie realizować swoich celów, bardzo często źle oceniają ludzi, są nadwrażliwe, za bardzo biorą, nie są odporne na takie, prawda, ciosy ze strony ludzi, którzy niezbyt, prawda, dobrze im życzą, nie potrafią się zbytnio bronić. Raczej są to osoby, które powinny mieć jakiegoś protektora, osobę, która jest silniejsza i nadaje jakoś, prawda, ton ich życiu. Są to osoby raczej niepraktyczne, czyli no, bardzo często na przykład wadą ich jest nieumiejętność, prawda, dysponowania finansami, też zbieractwo. Wadą ich jest zbieractwo. Czyli z jednej strony lubią kolekcjonować piękne rzeczy, ale z drugiej strony nie mają takiej w sobie dozy równoważenia tego. Czyli nie wiedzą, kiedy jest przekroczenie tej płynnej granicy z kolekcjonowania już do zbieractwa. No i 24, jeśli chodzi o zawody, to bardzo często są to zawody związane, no na przykład mogą to być artyści lub pracownicy, prawda, związani właśnie ze sztuką. Ze sztuką. Są to osoby też, które mają bardzo dobrą pamięć. Mogą to być historycy, archeolodzy, pracownicy muzeów, tak, pracownicy na przykład jakiejś redakcji związanej z dziełami sztuki, na przykład pracownicy konserwatoriów też. Są to osoby, które mają właśnie też uzdolnienia muzyczne. I jeśli chodzi o wady, to też jest zbytnia uczuciowość, marzycielstwo, zbytni idealizm, takie życie złudzeniami, skłonność do marnotrawienia czasu, energii i rozdrabnianie się, prawda, w swoim życiu. I teraz 25. 25. Osoby urodzone 25 dnia danego miesiąca są to osoby o bardzo dużej intuicji. Są to osoby oryginalne, nawet to widać, prawda, poprzez ubiór, wyrażanie siebie. Osoby postrzegane czasami jako dziwne, dlatego są to osoby, które się wyróżniają, ale są, prawda, czasami żyją w swoim świecie, natomiast są to osoby wybitne czasami, wybitne i bardzo, prawda, oczytane, elokwentne, mające, są to raczej introwertycy. 25 jest raczej introwertykiem, ma taki swój świat, w którym lubi przebywać. Może to być na przykład świat książek, może to być świat płyt winylowych, prawda, czy jakiejś takiej specjalistycznej prasy. Są to osoby, które jeśli chodzi o wady, no to są nieufne, prawda? Ciężko im zaufać drugiemu człowiekowi. Raczej są troszeczkę niestabilne, bo 2 plus 5 jest 7, czyli 25 jest taka troszeczkę rozchwiana. Są to osoby narażone czasami na, prawda, nadużywanie różnych, prawda, na złe nawyki, nadużywanie różnych rzeczy. Czasami są to osoby, które, prawda, wdają się w jakieś no, złe relacje, które przynoszą im więcej kłopotów jak korzyści, a nie potrafią się wybronić z tego i są jak gdyby kozłami ofiarnymi. No i wadą jest 25 też to, że po prostu no, mają problemy w kontaktach z innymi troszeczkę, dlatego że ta ich ciekawość, prawda, wewnętrzna, no jest czasami źle odbierana przez otoczenie i to, że są, prawda, to bogactwo też intelektualne jest postrzegane przez innych ludzi jako takie przytłaczające, dziwne, niepotrzebne, prawda? Są to na przykład specjaliści w wąskich dziedzinach, no i większość ludzi ich po prostu no, nie potrafi zrozumieć. W odbiorze są ciężcy, prawda, ciężcy w kontaktach z innymi. O, jeśli chodzi o osoby urodzone 26. Osoby urodzone 26 są to osoby bardzo o silnej osobowości. Są to osoby, które bardzo dużo mają siłę, prawda, oddziaływania na innych, mają bardzo duże pole działania, jeśli chodzi o wykonywanie różnych zawodów. Praktycznie w każdym zawodzie mogą się sprawdzić, ale raczej nie są to osoby zbytnio uczuciowe. Mają dobre notowanie, jeśli chodzi o pracę na przykład w takich zawodach jak makler giełdowy, broker, polityk też, osoba działająca na przykład w handlu zagranicznym, czy osoba, która potrafi, prawda, na przykład skutecznie pracować na rzecz innych osób w mediach.
Są to osoby podejmujące szybko decyzje, trafne decyzje, odporne na ciosy, dobrze radzące sobie w otoczeniu, potrafiące się dogadać z każdym, mające wpływ duży, prawda, na ludzi, czyli mają taką siłę rażenia i raczej potrafią uzyskać od innych to, czego chcą. No i dobrze się czują, prawda, też w działalności zarówno charytatywnej, jak i publicznej, politycznej. Są to osoby, jeśli chodzi o wady, bardzo takie mało współczujące innym, czyli narzucające innym swoją wolę. I dziękuję bardzo za uwagę.